W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święty Wojciechu, z imienia wojskową pociechę znaczący, módl się za nami. Święty Wojciechu, z pobożnych i cnotliwych rodziców zrodzony, módl się za nami. Święty Wojciechu, sławo słowiańskich narodów, módl się za nami. Święty Wojciechu, zaszczycie i światło narodu naszego, módl się za nami. Święty Wojciechu, od pierwszego niemowlęctwa Bogu poświęcony, módl się za nami. Święty Wojciechu, w dzieciństwie łask Panny Maryi doświadczający, módl się za nami. Święty Wojciechu, w łasce boskiej ciągle wzrastający, módl się za nami. Święty Wojciechu, szczególniejszy Maryi czcicielu, módl się za nami. Święty Wojciechu, w postach i modłach kochający się, módl się za nami. Święty Wojciechu, mężnie pokusy zwyciężający, módl się za nami. Święty Wojciechu, pogromco szatanów, módl się za nami. Święty Wojciechu, wzorze pokory i posłuszeństwa, módl się za nami. Święty Wojciechu, przenoszący ustronie klasztorne nad infuły pasterskie, módl się za nami. Święty Wojciechu, doskonałości życia jedynie pragnący, módl się za nami. Święty Wojciechu, cudami od Boga w życiu wsławiony, módl się za nami. Święty Wojciechu, dobrych uczynków nadal nie odkładający, módl się za nami.
Święty Wojciechu, towarzyszu poufały króla Bolesława, módl się za nami. Święty Wojciechu, miłością najwyższą z Królem Niebios połączony, módl się za nami. Święty Wojciechu, niezmordowany pracowniku winnicy Chrystusowej, módl się za nami. Święty Wojciechu, apostole narodu pruskiego, módl się za nami. Święty Wojciechu, od bałwochwalczych Prusaków zamordowany, módl się za nami. Święty Wojciechu, od samych niewiernych równo ze złotem ceniony, módl się za nami. Święty Wojciechu, ozdobo arcybiskupstwa gnieźnieńskiego, módl się za nami. Święty Wojciechu, drogi depozycie miasta Gniezna, módl się za nami. Święty Wojciechu, patronie i opiekunie narodu naszego, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święty Wojciechu, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Boże, Ty umocniłeś nasz naród w wymawianiu Twego imienia przez nauczanie i chwalebne męczeństwo świętego Wojciecha. Spraw prosimy, aby ten, który na ziemi głosił naszym przodkom wiarę, wstawiał się za nami w niebie. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.